Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Mount and Blade Warband. No i tak jak zapowiadałem, dzisiaj będziemy sobie bronić y, zamek Tibau. Y, no myślę, że powinno nam się udać. Y, jest sto trzydzieści cztery do pięciuset dziesięciu. Mm, I w zamku są jacyś tam harcownicy wergijscy. Mm, jaki to jest zamek? Tutaj jest coś takiego. Y, Chyba jest spora ilość łuczników naszych, jak i przeciwników, więc tutaj trzeba ostrożnie uważać. Ale akurat jeżeli ktoś tutaj zginie mm, z zamku, to mnie to zbytnio nie będzie akurat interesowało i nie będę się tym martwił, ale jeżeli moi będą umierać, no to niestety martwić się tym będę musiał. Mm, tutaj niedawno uratowałem gościa, mm, który tutaj właśnie posiada ten zamek, to jest jego właśnie własność. I uratowałem go z gościa, w sensie był w niewoli. Udało mi się pokonać tego gościa, u którego był w niewoli. Odzyskałem go. No i teraz po prostu musimy sobie... O kurde, ale mocno biją. I te jednostki sobie daleko wchodzą. Powiem wam, że duże wejście robi ogromną różnicę, bo jak w poprzednim odcinku sobie broniliśmy, nam szło trzy razy lepiej. A nawet jeszcze lepiej, bo tam nie mieliśmy praktycznie żadnych strat. No a tutaj, no na starcie trochę tych strat było. I tutaj niestety wszystkie straty raczej są moje, więc są akurat bardzo martwi. Oczywiście jeżeli nie uda się czegoś zdziałać w zamku, no to spróbujemy oczywiście na polu walki to zrobić poza zamkiem. Chociaż myślę, że będę miał wtedy mniejsze szanse, chociaż w sumie mam ze sobą naprawdę mocne jednostki. Kurde, mocno biją ci goście. I nawet nie wiem skąd trafiają z bloków. Tak więc no tutaj muszę bardzo uważać. Mimo że mam mocną zbroję, no to muszę już uważać, bo mało H P mam, mniej więcej połowę. Też jestem po walce, więc tutaj powinniśmy bardzo uważać, bo jak ktoś by nie wiedział, no to mm, w poprzednim odcinku y, troszeczkę już tej armii, która nas atakuje, rozbiliśmy y, i zaatakowaliśmy jednego lorda. Jest jednego lorda mniej, który miał właśnie nordyckie jednostki. Jakby takie nordyckie jednostki się tutaj do nas wbiły, no to mogłoby być problem, więc bardzo dobrze, że go zaatakowaliśmy i wygraliśmy z nim bez strat, chyba nawet nikogo tam nam nie zabił, więc to akurat duży plus. No ale teraz trzeba się zająć tymi wszystkimi łucznikami, co tutaj so idą, zbliżają się.
Sporo mam strzał, więc o strzał na razie martwić się nie muszę. No na razie muszę się martwić tutaj o wojska przeciwników, które sobie wchodzą jak gdyby nigdy nic do tego zamku. Okej. No jak na razie chyba yy, zabiłem naprawdę najwięcej tych przeciwników. Zaraz to sprawdzimy, ilu już ich padło. Kurde, gdzie są moi łucznicy? Oni sobie coś robią, czy nie? Czy po prostu są tutaj, żeby tylko byli? Mm. Sprawdźmy jakie statystyki. Mm, czternastu, ośmiu i stu sześćdziesięciu trzech. Czyli jednak coś tam sobie poradziliśmy. Nie jest aż tak źle, jak sobie myślałem. Tak więc jest ta chwila ochłodu dla nas w postrzelanie. W sumie tutaj jakbym sobie postrzelał, to chyba tak i tak będzie mniej efektywne niż stanie tam z mieczem. Ale no zawsze to jakieś dodatkowe kilka fragów wpadnie i odciąży troszeczkę naszą piechotę w zamku. Mm, tutaj tego gościa zbrojnego bym sobie chciał wybić, ale na razie strzały się skończyły. Kurde, te zbrojni to sobie wciskają się tutaj i sobie wchodzą. Hmm, no strasznie jest duże wejście, przez co ciężko się trochę broni, lecz atakuje równo jest, ciężko się to atakuje, mm, ponieważ jest bardzo dużo łuczników na wieży, ale no z taką przewagą atakowanie jest naprawdę proste, jaką oni mają. Lecz no tutaj ja robię naprawdę główną rolę w zabijaniu tych wszystkich wrogów i myślę, że uda nam się to wybronić, jeżeli nie dostanę nagle zaraz jakiegoś strzału w głowę od jakiegoś łucznika, który nie wiadomo gdzie będzie. Okej, tu o nie, teraz wergijscy rycerze tej, tej samej zbroi co ja mam. Tak więc możecie zobaczyć, skąd właśnie zdobywam takie zbroje, właśnie od nich. Yy, I teraz tych trzeba pozabijać. No też ma, chciałbym też zdobyć te ich zbroje z tej walki, jeżeli się uda. Okej. O, najlepsze jak tutaj sobie wejdą. Ja sobie tylko w ich plecy będę bił. To jest najlepsze. Tutaj już spora górka się zaczyna pojawiać yy, z ich ciał. O nie, i teraz dosyć daleko sobie pozwolili wejść przeciwnicy. Mm. I chyba już to są ostatni przeciwnicy, jacy tutaj chyba wchodzą, bo Nie pojawiają się nowi i jest już koniec tego. Tak więc pięciuset tu było, a zostało naprawdę niewielu. Właśnie szkoda, że nie ma jeszcze jednego lorda, z którym mógłbym sobie skontratakować to. No i dobra, udało się trzystu czterdziestu pięciu. Kurde, tak krótki odcinek. No nie może być. Rozdajmy sobie poziomy. Strażnik, kat niewolnik, rycerz. Okej, tutaj najlepsi kirgiccy łucznicy konni. Teraz nas jest czterdziestu sześciu z tego co widzę, tak? Nie, tutaj. Okej, czterdziestu sześciu, a przeciwników nie wiadomo ilu będzie, więc ja sobie schowam się na razie do zamku. No i dobra. Spróbujmy atakować może tego gościa. Mm, kurde, no nie. Pozwólę, że się oddalę, mm, bo tutaj stosunki są naprawdę fajne. Podejdźmy do króla. Mm, I poddaj się lub giń. czterdziestu dziewięciu na stu sześćdziesięciu sześciu. No nasza armia jest naprawdę, naprawdę mocna. Ustawmy się gdzieś w tym miejscu. Tutaj nasza konnica najlepsza, e, jaka jest praktycznie w grze, czyli swadiański rycerz. Może jest ich niewielu, ale sobie będą radzili naprawdę, naprawdę mocno. Dobrze. E, ja tutaj się zajmę tymi weteranami. Mam nadzieję, że tutaj już łuczników żadnych nie będzie. Szkoda w sumie, że ten król, te wojska króla nie weszły i na przykład tutaj nie zostali sami jacyś rekruci albo inne jednostki. Hmm. Teraz tutaj trzeba go powybijać. Okej. Co on robi? Się go nie da nic mu zadać obrażeń, czy co? Może jakbym w dół strzelił? Okej. Coś takiego. Okej, trafiony. Trafiony. Okej. O, on chyba już ucieka. A nie, po prostu zaczął cofać. Okej, spróbujmy sobie do nich postrzelać. A jak ci, co mają tarczę, to akurat sobie będą dostawać w plecy. Nie wiem, oni już zaczynają uciekać, czy mi się wydaje? Tak kręcą się w te kółko. Okej, na razie idzie naprawdę fajnie, bo moi łucznicy tam sobie strzelają, tak i ja sobie tutaj do nich strzelam. Do kogo tylko mogę. Mm. Tego weterana fajnie byłoby sobie pozbyć się go. Okej, spróbuję może podziabać tą piechotę. Tylko że jak mają włócznie, to może kiepsko to wyjść. Yy, Kurde, to w sumie jest, to w sumie jest ta brygada tych wszystkich mm, kawalerii i przydałoby się ją właśnie pozbyć się jej. Okej, wytrzymał taki cios. Ja myślałem, że moje, moja broń ma premię przeciwko tarczom, e, ale niestety tak nie jest. No trudno. Mm. Ja tutaj sobie gwiżdżę, żeby sobie zaatakowali. Gwiżdżę, kurde, przyzwyczajenie z Arka. Mm, nawołuję ich, żeby sobie tutaj przyszli walczyć. Mm, szkoda, że mnie zblokował mój, ale tutaj już wchodzimy sobie na plecy przeciwnika i no z zerowymi stratami jak na razie, ale pewnie jakieś straty muszą być, bo jednak jest tu stu sześćdziesięciu przeciwników. Ale no jak na razie zobaczcie sobie, co się tylko dzieje z przeciwnikami. Są po prostu wyniszczani. Mm, tutaj widzę, że już przeciwnik ma wsparcie, więc ja bym wolał najlepiej sobie odejść i zrobić tą potyczkę na nowo. Tylko i wyłącznie po to, żeby sobie na nowo w nich wjechać. Tak więc ja sobie odchodzę. Mm, nas jest siedmiu straconych, przeciwnika troszeczkę więcej. Yy, I fajna rzecz, bo rzeka tutaj nas będzie dzieliła. Yy, fajnie jakby teraz wszyscy sobie podeszli w te miejsce. Nas jest trzydziestu dziewięciu, czyli nas jest, my jesteśmy wszyscy, mm, a przeciwnika w sumie prawie też wszyscy są. Tak więc jeżeli przyjdą wzmocnienia, no to one nie będą aż tak mocno mm, odczuwalne. E, dobra, ja spróbuję coś podziałać na te jednostki. Tak jak wcześniej. E, no i zobaczymy, czy się uda. Mm, tutaj chyba są harcownicy, których troszeczkę muszę się obawiać, bo oni mogą mi zrobić małą krzywdę, a nawet mnie po prostu yy, ogłuszyć. O właśnie, już zaczynają sobie strzelać. Okej, wtrafiony. To tam będzie wtrafiony, tam będzie wtrafiony. Yy, I teraz... Oj, ja jak nie zdążę uciec, no to może być ciężko. Yy, kurde, no dużo harcowników teraz się yy, zrespiło. Yy, co może no, za chwilę się dla mnie źle skończyć. Yy, jak to wygląda moja armia? Na razie moja armia trochę kiepsko sobie radzi. Yy, spróbujmy ją przenieść w te miejsce. Może za chwileczkę ich zaatakujemy. Yy, tylko niech sobie przejdą. A ja coś próbuję trochę postrzelać tych harcowników. O nie, teraz wszyscy zaczną teraz sobie strzelać. No nie fajnie, ale widzę, że wtrafiłem kogoś za osiem obrażeń, teraz za dwadzieścia dwa.
Okej. No fajnie, że też moi sobie coś tam y, zabijają. Mm, Okej. Czy oni teraz wszyscy są tam sfokusowani? Chyba tak, więc ja sobie teraz będę ich powoli wybijał. O nie, tylko że trzeba trafić, a później jeszcze zabić. Dobra, F trzy. I niech wszyscy teraz sobie na nich lecą. To jest teraz dużo piechoty, nie ma tej kawalerii, więc powinniśmy sobie radę dać bezproblemowo. Tutaj widzę, że jeden kawalerzysta, który się kompletnie nie broni, więc ja sobie go spróbuję zaatakować. Okej, coś takiego. Tu może jakoś pomogę chyba, nie? Tu tego gościa przydałoby się też zabić. Tu jakiś łucznik jest. No ale okej. Mm, no i znowu w sumie walczymy bezstratnie. W przeciwnej drużynie rycerz swadiański, dziwne, bo to jest jednak armia e, wergijska. Okej. Zabity. Ty też. I ty również. E, kurde, jak to, to wytrzymał, to ja nie wiem. Okej. I jeszcze tego przydałoby się zabić. Mm. Okej, zabity. I tutaj wszyscy tak samo. I prawdopodobnie yy, to była już ostatnia potyczka z Wergirami. Yy. I tylko czy się uda zdobyć jakieś fajne itemki, yy, na przykład dla moich ziomeczków, yy, tych moich bohaterów, którym mógłbym założyć na przykład taką zbroję jak ja mam. I wtedy byliby naprawdę, byliby naprawdę silniejsi. No i też na przykład dałbym im jakieś bronie lepsze. No i później tylko wystarczy ich ulepszyć i mamy po prostu praktycznie darmowych, bo ich koszt jest niewielki, opłaty, więc można powiedzieć, że darmowych takich huskarli, bądź też takich wergijskich rycerzy, czy tam sierżantów, bo jedni i drudzy mają te same zbroje. No ale wracając już do tej gierki, co tutaj się dzieje, no to widzę, że został nam jeden, dobrze mówię? Dokładnie tak, jeden wróg, siedemdziesięciu ośmiu zabito, siedmiu raniono, więc kogoś tam sobie weźmiemy też do niewoli. Później sobie będziemy mogli to sprzedać, hmm, chyba że nie będę mógł znaleźć y, tego pośrednika okupów i jeżeli będę miał jakieś miejsce y, w swoim tam miejscu, y, bo ja mogę podjąć dwudziestu pięciu. Możesz odejść wolno, możesz odejść wolno. No niestety więźniów mam dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, lecz Jeżeli jest ktoś tu dobry, no to ja mogę go wziąć. Ale chyba takiego dobrego nie ma. Mm, I czy kogoś stąd mógłbym go wziąć? Ich mogę wziąć. Was też. I jeźdźców w sumie też mogę sobie wziąć. W sumie wszystkich wezmę, bo każdy się teraz przyda. No i udało się. Zarąbiście. Mm, troszeczkę słabszy niż moje, ale cały czas bardzo mocna zbroja. Mm, to jeszcze mogę sobie wziąć. To dam komuś z moich, a resztę nie będę brał. No i zamek obroniony, tak więc to było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. No i do usłyszenia się w kolejnych i siema.